Jacek, powiedz proszę, wdarłeś się przebojem na listę bestsellerów. Jesteś bardzo poczytnym pisarzem i to chyba od kilku miesięcy dopiero, bo to jest twój debiut.
To znaczy tak, no trochę mnie zaskoczyłeś, czy się wdarłem. No tak. Znaczy książka się przyjęła i sprzedaje się nieźle. Teraz właśnie dostałem informację o trzecim dodruku. No ale co tu więcej powiedzieć? No udało się.
A spodziewałeś się takiego sukcesu?
Przy tej książce, znaczy wiedziałem od samego początku, że ta książka no jest tak skonstruowana, że ona przyjmie się albo bardzo dobrze, albo bardzo źle, że ona jednak nie będzie taka przemilczana, bo to jest dosyć oryginalna propozycja. No i z dwojga tych propozycji, znaczy z dwojga tych możliwości ona przyjęła się akurat, można chyba powiedzieć, bardzo dobrze. No jest to już nazywane sukcesem. Znaczy ja niespecjalnie lubię się tym chwalić i o tym opowiadać, bo no nie jest to jakby mój cel z tą książką jakoś mocno zawalczyć, bo mam taki plan, żeby pisać trochę dłużej i tak, także to jest jakiś taki początek drogi, to jest mniej więcej taka sytuacja, jakby strzelić bramkę na początku meczu i uważać, że to już jest sukces.
Też się o to chciałem spytać.
Tak, no to jest na razie 1-0 i cały mecz jeszcze jest do rozegrania, więc ja się z tego cieszę oczywiście, fajnie się to udało, ale to jest dopiero początek.
Żona Henryka, bohaterka, rezolutna starsza pani. Powiedziałbym, że taka kobieta z biglem. Czy to jest klucz do sukcesu, tego słowa, którego tak unikasz?
No tak, cała ta książka jest oparta na niej, tak naprawdę to poza tą główną bohaterką to nie ma tam <laughs> za wiele.
Czy jest wątek kamienic?
Tak. No i on jest ważnym tłem, ale to akurat próbowałem już wielokrotnie wcześniej ugryźć i niespecjalnie było to atrakcyjne, niespecjalnie to się przyjęło.
Na czasie.
Nie udało mi się napisać dobrego scenariusza na ten temat, ale tutaj ta bohaterka jest w stanie no, unieść każdą historię i ona fajnie dosyć gra. I no, udało się przełamać jakiś taki stereotyp, czytelnikom to się spodobało.
Powiem Ci, że ja osobiście bardzo się cieszę z Twojego sukcesu, a to dlatego, że staram się śledzić na bieżąco aktualne tytuły, te, które gdzieś tam chwytają, i w ostatnim czasie czytałem parę dziwnych książek w rodzaju jakieś tak zwane erotyki Blanki Lipińskiej, Greje itp. I to z mojego punktu widzenia było strasznie miałkie.
Nikomu nic oczywiście tutaj nie ujmując, natomiast sięgnąłem po twoją książkę i się ucieszyłem, że wreszcie jest bohater, który jest stary, z jajami, chociaż jest kobietą, <laughs> jest wesoły i przede wszystkim jest to napisane w sposób niezwykle wartki, zgrabny i zabawny.
No, odnośnie tej bohaterki, no to faktycznie jest tak, że to nie jest taki standardowy bohater, zwłaszcza w kryminale, gdzie dominują jednak no, tacy młodzi mężczyźni, ewentualnie atrakcyjne kobiety, po to, żeby jedni mogli się w nich zakochiwać, a drudzy z nimi identyfikować. Ale w kraju, w którym wydaje się między 200 a 300 kryminałów rocznie, no to ciężko się ustawić w tej kolejce i z czymś ciekawym się pokazać. Poza tym ja mam taki sposób kombinowania jeszcze ze szkoły filmowej, żeby szukać jakiejś oryginalności, czegoś, czego jeszcze nie było, a że wszystko już było, no to to jest <laughs> coraz trudniejsze. Ale trzeba jakby szukać jakiejś nowej, ciekawej perspektywy. I tutaj dlatego jest to opowiedziane z perspektywy takiej starszej pani. I też, znaczy to wydaje mi się wychodzi naprzeciw wielu oczekiwań, bo ja na przykład dziwi mnie, jak ludzie zachwycają się też postacią przestępcy, tak? Są bohaterowie eksploatowani, którzy są jakimiś seryjnymi mordercami, jakimiś tam innymi. A rzadko kiedy ktoś pochyla się nad ofiarą, więc to jest tutaj też z tego punktu widzenia wydaje mi się dosyć ciekawe.
U ciebie ofiara jest dosyć, to jest trochę taka przewrotna ofiara.
No tak, ale jest to punkt wyjścia, ona zaczyna wtedy być aktywna i opowiada tą swoją historię.
A czy myślisz, że to będzie taka panna Marple niczym u Agaty Christie, że to będzie seria, czyli kolejne pozycje, które zamierzasz stworzyć, a może już stworzyłeś, to będzie kontynuacja, czy to będzie coś zupełnie innego?
To będzie kontynuacja, ale też nie zamierzam tego jakby eksploatować tak taśmowo, że będzie po prostu każda część i ona będzie biegać po mieście i ganiać tych bandytów. Tylko chciałbym też wprowadzać jakieś nowe światy, nowe tematy.
Przeprowadzi się do Krakowa, czy <laughs>
Nie. Ale przeprowadzi się, ale nie do Krakowa.
do sanatorium?
<laughs> Ale o tym nie mogę powiedzieć. To znaczy, znalazłem fajną metodę i chcę opowiadać dalej tą bohaterką, ale chciałbym uniknąć czegoś takiego, żeby pisać teraz 10 identycznych książek i odcinać gdzieś kupony od fajnego pomysłu, który udało się tutaj zrobić. Myślę nad tym, jak nad kolejnymi sezonami serialu.
Gry o Tron.
<laughs> Nie, jeszcze nie oglądałem.
Ja też nie.
Gdzie? <laughs> To możemy najwięcej o tym powiedzieć.
Podobno ostatni sezon podobno kaszana, ale pierwszego nie widziałem.
A, no to już nie ma co, <laughs> to już nie ma co zaczynać.
<laughs>
To znaczy, o co chodzi, żeby bohaterka na pewno zostanie, ona może się gdzieś trochę zmieniać, ale ten jej główny charakter i główne cechy pozostaną na pewno, ale chciałbym opowiadać różne historie i różne tematy, nie tylko rozwiązywać jakieś tam zagadki kryminalne, no bo to jakby mnie aż tak bardzo nie interesuje. Jakbym się chciał zajmować zagadkami, to może bym układał krzyżówki. <laughs> A w kolejnych częściach chciałbym znaleźć jakieś fajne, nowe rzeczy do poruszenia.
Okej. Powiedz proszę, jak zmieniło się twoje życie po wydaniu książki, poza tym, że często bywasz w klubach seniora.
Znaczy moje życie nie zmieniło się zbyt wiele, znaczy mam jeszcze mniej czasu niż miałem. <laughs> I co? No więcej czasu, zdecydowanie więcej czasu poświęcam na social media. Jest to jakiś wymóg teraz, żeby być tam z czytelnikami. No i pojawiają się terminy
Kolejne książki?
do sprostania temu, a pisząc pierwszą książkę, no ma się pewną swobodę, tak? Miałem tam sporo, sporo czasu, bo kilkanaście lat. <laughs> I wtedy mogłem tam wszystko włożyć, co miałem. Teraz już to musi nabrać pewnego tempa, bo rynek wymaga, żeby nie znikać na zbyt długo, tak, i pojawiać się w internecie, pojawiać się właśnie na spotkaniach.
Długo.
A poza tym no, aż tak wiele się nie zmieniło.
Czyli pracujesz dalej gdzieś na etat, tak? Czy już nie?
Tak, tak. Znaczy myślę, że może przyjść taki moment, że oszaleję do tego stopnia, że postanowię <laughs> żyć tylko z pisania i przeżyć jeszcze, nie umrzeć z głodu ani z zimna. Ale to jeszcze nie teraz. Plan miałem taki, że po kilku książkach ta sprzedaż mogłaby osiągnąć taki poziom, żeby to miało sens. Zdarzyło się to akurat już teraz, ale wydaje mi się, że ten poziom nie będzie do utrzymania. Wydaje mi się, że to się tak dobrze przyjęło, bo to jest pewna nowość, ale już każda kolejna książka nie będzie aż taką nowością, bo będzie jednak w pewnym stopniu podobna.
Mhm.
I to się kiedyś znudzi.
Uczyłeś się, studiowałeś scenopisarstwo, tak się domyślałem właśnie.
Scenopisarstwo. Tak, tak. I stąd właśnie
Pasowałoby na to.
mam jakieś takie nawyki właśnie do nadania tempa, do kondensowania, do unikania takich pustych przebiegów, bo o ile w książce to wydaje mi się można łykać taką długą, nudną fabułę i się przeżyje, to na przykład jak się siedzi przed telewizorem i tam się po prostu przestanie dziać, no to każdy przełącza kanał, tak? Albo w kinie. No to jest niedopuszczalne, więc wydaje mi się, że dlatego ona ma jakieś takie tempo i taką gęstość.
A myślałeś o tym, żeby napisać jakiś scenariusz?
To znaczy, no ja pisałem wcześniej, nawet sprzedawałem i nawet jakieś konkursy wygrywaliśmy, to krążyło gdzieś po telewizjach i wszyscy chwalili, ale no nikt jeszcze się nie zdecydował tego wyemitować, dlatego że tam też jest starsza osoba. <laughs> Starsza osoba i chore dziecko i to jest...
Starsze osoby nie są popularne?
No nie, absolutnie, oczywiście, że nie. Znaczy w telewizji musi być ładnie, kolorowo, wesoło.
Nawet u jakichś tam, nie wiem. No są twórcy,
To znaczy Canal Plus...
którzy nie lubią koniecznie, żeby było ładnie i kolorowo, tylko właśnie na odwrót. W Polsce mam wrażenie, w polskim kinematografii to jest nawet dosyć częste.
Tak, tak. To znaczy w filmie tak, ja akurat bardziej próbowałem w serialu i tam faktycznie pisaliśmy z bardzo dobrym producentem, który produkuje dla HBO i dla Canal Plus. I oni mogliby w to wejść, tam coś się nie udało, może jeszcze kiedyś. Znaczy ja teraz tą książkę właśnie zarekomendowałem temu producentowi i on się zobowiązał przeczytać, <laughs> także może coś z tego będzie. Znaczy ja na to liczę. Znaczy teraz nawet nie chciałbym za bardzo się tym zajmować, bo mam po prostu sporo jeszcze do napisania, ale wydaje mi się, że to ma potencjał. Znaczy chciałbym tak myśleć, że jeszcze potrafię pisać w ten sposób, żeby to miało potencjał na ekran i to byłoby fajne.